Jezusowi. Mam dzisiaj takie krótkie słowo na sercu. Nie mam mikrofonu, ale prawdopodobnie dobrze mnie słychać.
Nie, ja tu słyszę, a uszy nie najlepsze, no.
Tak, to dobrze. No.
Tylko duże, nic więcej.
Wiecie, dzisiaj dokonało się coś niesamowitego. To, co zrobił dzisiaj Adam, brat, nasze siostry, Grażyna czy Ewa. Wiecie, tak sobie myślę, że to jest prawda Bożego Słowa. Mówi, że oni zawarli dzisiaj przymierze z Panem. Chciałbym do nich powiedzieć takie zachęcające słowo, bo Pan zawarł w tym przymierzu niesamowite Boże obietnice. I w tym przymierzu jest taka jedna obietnica, jest wiele obietnic. Nie dzisiaj o tym chcę mówić, ale mam na sercu, żeby to powiedzieć. W tych Bożych obietnicach jest taka jedna bardzo szczególna, gdzie Pan Jezus powiedział: nigdy was nie zostawię, nigdy was nie opuszczę. To jest ta Boża obietnica, to jest to Boże przymierze, gdzie Bóg mówi: nigdy się od ciebie nie odwrócę, nie przestanę ci dobrze czynić. Czytamy to w Księdze Jeremiasza w 31 rozdziale. I Bóg zawarł przymierze z człowiekiem, powiedział: nigdy się od ciebie nie odwrócę i nie przestanę tobie dobrze czynić. Moją zachętą dzisiaj jest dla tych, którzy zawarli dzisiaj przymierze z Panem, aby po prostu nigdy się nie poddawali. Cokolwiek będzie w waszym życiu, abyście nigdy się nie poddawali w tym, co będziecie robić, bo diabeł będzie chciał was zniechęcić, diabeł będzie chciał, żebyście się cofnęli. Wiecie, kiedy ja się ochrzciłem, to dostałem takie słowo od Pana, abym nie odwracał się to, co jest z tyłu, nie patrzył to, co jest za mną, ale patrzył to, co jest przede mną. Bym nigdy się nie cofał do tyłu. Bez względu na to, czy przyjdą doświadczenia, przyjdą doświadczenia do waszego życia. Nie będzie łatwo, będzie czasami trudno, ale pamiętajcie jedno słowo, że Bóg nigdy z was nie zrezygnuje. To jest to Boże przymierze. Bez względu na to, co się stanie w waszym życiu, musicie wierzyć, że Bóg was kocha. I to jest niesamowita rzecz. Wiecie, myślałem sobie też o tym, bo Pismo mówi, że kiedy jeden grzesznik się nawraca, to całe niebo się raduje, tak? Tak mówi Boże Słowo? Tak mówi?
Amen.
Wiecie, myślałem sobie, dlaczego ciągle w niebie jest radość? Myśleliście o tym?
Bo ciągle się ktoś nawraca.
Chwała Panu Bogu. Wiecie, dlatego jest, tak sobie myślę, to jest moje zrozumienie, nie? Dzisiaj chciałbym mówić o doskonałej Bożej drodze. I chciałbym czytać z pierwszej Królewskiej, 20 rozdział, od 23 do 29. Akurat to słowo miałem na sercu, żeby się z wami podzielić. To jest Pierwsza Królewska, 20 rozdział. Postaram się szybko powiedzieć to, żeby was nie zanudzić. 20 rozdział, od 23. To jest historia, kiedy naród izraelski walczył z Amorejczykami. Naród Boży, naród izraelski pokonał tą armię Aramejczyków. I oni planowali za rok znowu wrócić. Ja skracam tą historię, tak żeby nie czytać całej. I oni chcieli zaatakować Izraela i zaatakowali. Przeczytam wam to. To jest od 20 rozdział, 23 do 29.
Lecz dworzanie króla Aramu rzekli do niego: ich bogowie są bogami gór, dlatego nas zwyciężyli. To jest ta pierwsza walka, którą toczył Izrael z Aramejczykami. Gdybyśmy stoczyli z nimi bitwę na równinie, może byśmy ich zwyciężyli. Przeto tak usuń wszystkich królów z ich stanowisk, zamiast ich namiestników, ustanów namiestników. Następnie sam zbierz sobie wojsko w liczbie równej temu, który ci powiem. Konnicy tyle, ile było tamtej konnicy, wozów wojennych tyle, ile było tamtych wozów wojennych. Stoczmy z nimi bitwę na równinie, a na pewno ich pobijemy. I usłuchał ich rady i tak postąpił. Następnego roku zrobił Ben-Hadad pobór Aramejczyków i ruszył do Afek, aby walczyć z Izraelem. Również Izraelitów zrobiono pobór i zaopatrzono ich w żywność. Potem ruszyli na ich spotkanie, ale Izraelici stali przed nimi obozem, jak dwa statka kóz. Aramejczycy zaś zapełnili całą okolicę. Wtedy znowu przystąpił mąż Boży do króla izraelskiego i rzekł do niego: tak mówi Pan, ponieważ Aramejczycy powiedzieli, Pan jest Bogiem gór, nie jest On Bogiem dolin, przeto gór. Przeto wydam cały ten ogrom tu w twoją rękę i poznacie, żem ja Pan. Może do tego, do 28. Niesamowita historia. Kiedy czytałem to słowo, to zwróćcie uwagę, że Aramejczycy powiedzieli takie słowo: stoczmy z nimi bój w dolinie, nie w górach, gdyż ich Bóg jest Bogiem gór. Wiecie, kiedy patrzę na tą historię, to widzę, jak diabeł ciągle szuka sposobu, aby nas po prostu podejść, aby nas po prostu zniszczyć. Ciągle kiedy patrzę na historię Izraela, to widzę, jak Bóg niesamowicie działa, jak Bóg niesamowicie chroni swój lud. Zwróćcie uwagę, oni powiedzieli, ich Bóg jest Bogiem gór. Stoczmy z nimi może na dolinie, może ich pokonamy. Wiecie, ta historia pokazuje, że diabeł ciągle szuka sposobu, by nas pokonać. Ja to odbieram to do mojego życia. On ciągle będzie szukał sposobu, żeby znaleźć to słabe miejsce w naszym życiu i zaatakować. Pamiętacie, kiedy Pan Jezus był kuszony, to On był wtedy kuszony, kiedy Pan Jezus czuł się słaby. Kiedy czytamy, kiedy Pan Jezus był na pustyni, pamiętacie? To Pismo mówi, że kiedy Pan Jezus poczuł głód, wtedy przystąpił do Niego kusiciel i zaczął go kusić. Widzicie? Diabeł ciągle szuka sposobu, aby nas podejść, aby nas zniszczyć. I on ciągle szukał sposobu, aby zabić Pana Jezusa. Kiedy czytamy historię Pana Jezusa od narodzin i dalej, to zobaczycie, że ciągle on szukał sposobu, żeby zabić Pana Jezusa. Ale nie wiedział, że w tym wszystkim był Boży plan. Wiecie, i dlatego Boże drogi są niesamowite. Wiecie, Bóg może każdą sytuację w twoim i moim życiu obrócić ku dobremu, jeśli zaufasz Bogu.
Wierzycie w to?
Tak.
Wiecie, diabeł zamierzał Adama zniszczyć, zamierzał moje życie zniszczyć, Emanuela, każdego z was. Ale zwróćcie uwagę, że dzisiaj Pan obrócił to ku dobremu i dzisiaj wydali świadectwo temu. Widzicie, to co diabeł chciał zniszczyć, Bóg obrócił to na swoją chwałę. I to jest piękne. I to jest niesamowite, że Bóg może każdą sytuację w naszym życiu obrócić ku dobremu, ale jest jeden warunek. Musimy zaufać Jezusowi. Zaufać w Boże obietnice. Pamiętacie, apostoł Paweł mówi takie niesamowite słowa. Jestem powalony, ale jestem niepokonany.
Amen.
Widzicie? Wiecie co? Jako my, jako ludzie wierzący, zdajemy sobie sprawę, że musimy odrzucić od siebie mentalność przegranej osoby. Myślenie, mentalność, myślenie, nasze myślenie. Musimy odrzucić od siebie. Zwróćcie uwagę, że apostoł Paweł powiedział, jestem powalony, ale jestem niepokonany.
Amen.
My musimy odrzucić taką mentalność przegranej osoby, bo czasami jesteśmy w miejscu, gdzie mówimy, Boże, już koniec, nie dam rady już więcej, nie? Czasami tak mamy. Ale jako ludzie wierzący musimy odrzucić od siebie mentalność przegranej osoby, dlatego że Bóg nie zapisał ciebie, bracie, siostro, mnie do grupy przegranych ludzi. Wierzycie w to?
Amen.
Amen.
Wiecie, kiedy ja jechałem samochodem, pamiętam czas, kiedy jechałem samochodem, miałem różne takie doświadczenia. Jechałem samochodem, modliłem się, to było parę lat temu i czułem, jak Bóg zaczął do mnie mówić. No po prostu przyszła mi taka myśl. Bóg nigdy nie przegrał. Mieliście tak? Czasami, kiedy czujesz się pokonany, to musisz po prostu zacząć myśleć, że Bóg nigdy nie przegrał. Bóg nigdy nie przegrał. My nie należymy do Boga, który kiedykolwiek przegrał. Chyba On nigdy nie przegrał. Wiecie, często mówimy, że Pan Jezus wygrał na krzyżu Golgoty. Wiecie, On nie musiał wygrywać, ale On to zrobił dla nas, bracia i siostry. Nie wiem, czy wiecie o tym. Ale Pan Jezus umarł na krzyżu, abyśmy my mieli zwycięstwo, ponieważ Pan Jezus miał zawsze zwycięstwo nad diabłem. On nie musiał udowadniać szatanowi, że on jest silniejszy, ponieważ On był Panem, On jest Bogiem, tak? On zrobił to, abyśmy my, jako wierzący ludzie, mieli zwycięstwo w Jego imieniu. On zwyciężył za nas, zamiast nas. Nie wiem, czy wiecie o tym. I wiecie, moją dzisiaj taką zachętą dla nas, jako wierzących ludzi, jest to, abyśmy odrzucili mentalność przegranych ludzi. Bez względu na to, w jakiej okoliczności się znajdujemy, gdziekolwiek jesteśmy, jeśli ufamy Bogu, jesteśmy zwycięzcami. Chciałbym jeszcze przeczytać wam taki fragment z drugiej Królewskiej, 6, 8 do 12. 6, 8, 12. Wiem, że troszeczkę jest czytania, ale chciałbym przybliżyć wam to, co mówię. 6, 8 do 12, Druga Księga Królewska.
Ilekroć król Aramu prowadził wojnę z Izraelem, po naradzie ze swoimi dostojnikami powiadał w tym, a w tym miejscu staną obozy. Mąż Boży wysyłał do króla izraelskiego wiadomość: wystrzegaj się, by nie ciągnąć tamtędy, gdyż tam obozują Amarejczycy. Posłał więc król izraelski na to miejsce, o którym oznajmił mąż Boży i ostrzegając go raz i nie dwa. I miał się tam na baczności. Rzecz ta oburzała króla aramejskiego. Zwołał więc swoich dostojników i powiedział do nich: czy nie możecie mi donieść, kto z naszych trzyma z królem izraelskim? Wtedy jeden z jego dostojników rzekł: nikt, panie, mój królu, lecz to prorok Elizeusz, który jest w Izraelu, donosi królowi izraelskiemu słowa, które wypowiada w swojej komnacie sypialnej. Wiecie, ta historia, kiedy czytam tą historię, co Elizeusz robił, to chcę wam powiedzieć, że Bóg jest niesamowity, ponieważ On zna każdy krok nieprzyjaciela. Dlatego jest bardzo ważne, jako my, jako dzieci Boże, abyśmy ufali Jezusowi bez względu na to, czy rozumiemy tą sprawę, czy nie rozumiemy pewnych rzeczy, ponieważ Bóg ciągle nas chroni i diabeł ciągle planuje, żeby nas zniszczyć. Zwróćcie uwagę, że Elizeusz ciągle ostrzegał, ponieważ Bóg znał każdy krok nieprzyjaciela. Wiecie, to, co diabeł chciał z nas zniszczyć, to już Bóg na początku wiedział. Ja wierzę, że Bóg chronił nas już od początku, nawet jeśli nie znaliśmy Jezusa. To wierzę, że Bóg zawsze nas ostrzegał, zawsze nas chronił. Wierzę, że Bóg jest doskonały w swoim działaniu i On nigdy nie popełnia błędów. Ja byłem w takiej sytuacji, gdzie mówiłem, nie dam rady. Nie dam rady, Boże. Więcej się nie podniosę. Ale wiecie, w moim sercu było to zaufanie do Boga, że Bóg może mnie podnieść. Wiecie, kiedy mamy problem i przechodzimy doświadczenia w naszym życiu, jest bardzo ważne, abyś wziął Bożą obietnicę do swojego życia. Abyś wziął Słowo Boże. Bo my często zapominamy, kiedy przechodzimy doświadczenie, to myślimy, że na zniechęcenie Bóg odpowie. No wiecie co, Bóg nie odpowiada na zniechęcenie, Bóg odpowiada na wiarę. I bardzo ważne jest, kiedy przechodzisz próby w swoim życiu, doświadczenia i czasami ciemności, byś wziął Bożą obietnicę. Bożą obietnicę. Wiecie, czasami, kiedy diabeł mnie uderzy, to mówię tak: diable, może siedzę w ciemnościach, ale jednak Pan jest moją światłością. Zachęcam was, abyście tak robili. Czasami was diabeł tak uderzy, trzeba po prostu wyznawać te Boże obietnice, ponieważ te obietnice są dane Kościołowi. Pamiętacie, Pan Jezus powiedział takie bardzo ważne słowa, że wystarczy wiara jak ziarenko gorczycy. Wiecie, On przyrównał ziarenko gorczycy do najmniejszego nasienia, najmniejsze z nasion, tak powiedział, tak? Ziarenko gorczycy jest najmniejsze ze wszystkich nasion i on przyrównał, że tyle wiary ci wystarczy, żeby powiedzieć tej górze, wznieś się i rzuć się do morza. Pamiętacie to?
Ja nie wiem, ilu z was tutaj taką wiarę ma. Wiecie, Pan Jezus mierzył wiarę, nie wiem. Może Emanuel ma większą wiarę, może nie wiem, może większe jak ziarenko gorczycy, może wy macie większe, nie wiem. Ale Pan Jezus powiedział najmniejsze ze wszystkich nasion. Tyle wystarczy, żebym ja mógł działać w twoim życiu, żebyś powiedział tej górze, wznieś się i rzuć się do morza. Tyle wystarczy. Pan Jezus nie oczekuje nie wiadomo jakiej wiary od ciebie. Tyle wystarczy, żeby Bóg zadziałał w twoim życiu. Dopóki wierzysz Bogu, jesteś zwycięzcą. Pamiętacie, ja tak będę szybko to czytał, te wersety. W pierwszym liście Jana, w 5 rozdziale, 4 wierszu jest napisane takie słowo. Wszystko, co się narodziło z Boga, zwycięża świat. A zwycięstwo, które zwyciężyło świat, to co to jest? Możecie dokończyć?
Wiara nasza.
To wiara nasza.
Wiara. Dopóki wierzymy Bogu, jesteśmy zwycięzcami.
Alleluja.
Wiecie, ja wam powiem tak. Nie ma takiej doliny w twoim życiu, gdzie Bóg nie mógłby cię wyrwać, jeśli mu ufasz. Nie ma takiej doliny w twoim życiu. To może być strata bliskiej osoby, to mogą być finanse, to może być rodzina, to może być relacja z bratem, siostrą, z rodziną. Nie ma takiej doliny, gdzie Bóg nie mógłby cię wyrwać. Ale jest jedno słowo. Musisz wierzyć w Bożą obietnicę, aby Bóg mógł działać w twoim życiu. Musisz Mu wierzyć. Musisz wierzyć w Boże obietnice. Jeśli wierzymy Bogu, to Bóg nigdy nas nie zostawi, ale nas uzdrowi, wyprowadzi, da nam siłę, abyśmy mogli iść dalej. Pamiętacie, Boże Słowo mówi, czytamy to w Księdze Izajasza, w 40 rozdziale, 31 wierszu czytamy tak. Lecz ci, którzy ufają Panu, pamiętacie to? Nabierają siły, wzbijają się jak orły.
Pchają się do góry jak orły.
Tak. Widzicie, niektórzy z nas nie mają tej siły, ponieważ nie wierzą w Bożą obietnicę. Kiedy wierzysz w Bożą obietnicę, to zawsze przyjdzie posilenie do twojego życia. Zawsze przyjdzie wzmocnienie. Kiedy Adam przyszedł do kościoła w niedzielę, powiedział, lepiej się poczułem, bo zaufał Bogu. I Bóg działa przez wiarę. Bóg nie działa poprzez niewiarę, ale Bóg działa przez wiarę. Dlatego Boże Słowo mówi, że ci, którzy ufają Panu, nabierają siły. Chciałbym przytoczyć historię Józefa. Pamiętacie historię Józefa? Przez co musiał przejść? Czego musiał doświadczyć w swoim życiu? Wielu z nas, gdyby przeszło to, co Józef przeszedł, to powiedziałby, ja dziękuję Bogu za taką drogę, że on mnie tak prowadzi. Pamiętacie, przez co musiał przejść? Bracia go sprzedali Ismaelitom, tak? Trafił do więzienia na 2 lata. Żona tego faraona oskarżyła go o próbę gwałtu. Ale to, co on powiedział, dotknęło mojego życia. Pamiętacie? To czytamy to w pierwszej księdze Mojżeszowej, 50 rozdziale, 20 wierszu czytamy tak. Wy wprawdzie, on powiedział to do swoich braci, wy wprawdzie knuliście zło przeciwko mnie, ale Bóg obrócił to w dobro. Widzicie? Kiedy ufamy Bożym obietnicom, to nie ma takiej doliny, nie ma takiego doświadczenia w naszym życiu, gdzie Bóg nie mógłby to obrócić ku dobremu. Następna historia to jest księga Estery. Pamiętacie? Haman chciał wymordować Żydów.
Ja.
Pamiętacie tę historię? Myślicie, że Bóg tego nie przewidział?
Przewidział to Bóg. Pamiętacie, co powiedział Mordochaj do Estery? Mordochaj był tym, który wychowywał Esterę, bo jej rodzice nie żyli. Ona trafiła do niewoli, do króla i ona była później królową. Pamiętacie, co powiedział Mordochaj do Estery? Kto zaś wie, czytamy to w księdze Estery, w 4 rozdziale, 14 wierszu. Kto zaś wie, czy godności królewskiej nie osiągnęłaś właśnie na ten czas? Kto wie? Czyli Bóg przewidział wszystko. I to, co ja dzisiaj chciałbym was zachęcić, to abyśmy zaufali Bogu bezgranicznie. Boże Słowo mówi, nie polegaj na swoim rozumie, ale zaufaj Panu z całego serca. Bóg nas czasami chroni. My chcielibyśmy być w miejscach, gdzie my chcemy, ale czasami Bóg musi dopuścić do jakiejś sytuacji, aby nas wyrwać stamtąd, aby nas poprowadzić swoją drogą. Dlatego ja czasami nie rozumiem pewnych rzeczy, ale mówię, Boże, ja Ci ufam, ponieważ wiem, że mnie ukochałeś i Twoja droga jest doskonała. Haman był potomkiem króla Agaga, czyli króla Amalekitów, którzy nienawidzili Żydów. On nienawidził Żydów, on chciał wymordować wszystkich Żydów. I Bóg przewidział to. Co zrobiła Estera? Zaczęła pościć?
Powiedziała, jeśli zginę, to zginę, ale poszła.
Tak. Tak. Widzicie? Estera zaczęła pościć, modlić się i wołać do Pana. Wiecie, nie chciałbym powiedzieć, że musimy zasłużyć sobie na to, żeby Bóg nam pomógł. Ale chcę wam powiedzieć, że jeśli żyjemy w nieposłuszeństwie lub żyjemy w grzechu, to nie oczekuj, że Bóg będzie współdziałał z tobą ku dobremu. Ja nie chcę powiedzieć, że ja muszę zasłużyć sobie na to, żeby Bóg mi pomógł, ponieważ On jest doskonałym Ojcem, ale kiedy wybieram nieposłuszeństwo, kiedy wybieram grzech, to świadomie mówię do Boga, nie potrzebuję Twojej pomocy. Ja sobie sam poradzę. I to nie jest tak, że Bóg nie chce nam pomóc, kiedy jesteśmy nieposłuszni, ale czasami to my mówimy Bogu, ja nie potrzebuję Twojej pomocy, ponieważ ja lepiej wiem. I czasami Bóg nie może z tobą współdziałać i iść z tobą dalej, jeśli żyjesz w nieposłuszeństwie, ponieważ świadomie odrzucasz Boga. Dlatego posłuszeństwo jest ważne, aby Bóg mógł z nami współdziałać. Kiedy wierzysz Bogu, to tym sposobem mówisz, Panie, ja ufam Tobie, nie polegam na swoim rozumie. Chcę ufać Tobie, chcę iść za Tobą. Bóg nigdy nie zostawia tych, którzy Mu ufają. On powiedział takie słowo bardzo ważne. Boże Słowo mówi, że nie zawiodą się we mnie ci, którzy, możecie dokończyć? Pokładają nadzieję.
We mnie nadzieję.
Widzicie? Boże Słowo to jest Boża obietnica. I mam takie pytanie do nas wszystkich. Czy można ufać Bogu? Może inaczej. Czy można znać Boga, a równocześnie Mu nie ufać?
Tak.
Można? Dlaczego?
Czy można słyszeć o Bogu, a nie, jak się pozna Boga, to się mu ufa, ale jak się tylko o nim słyszy, to można mu nie ufać.
Tu jest pytanie, czy można znać Boga, nie ufając Mu?
To nie.
Jest to niemożliwe. Dalej, czy to jest możliwe znać swojego Boga, a żyjąc w strachu?
Nie.
Widzicie? Psalm 9, wiersz 11 mówi tak. Ufać będą Tobie ci, którzy znają imię Twoje. Bo nie opuszczasz, Panie, tych, którzy Ci ufają. Wiecie, kiedy mówię o Józefie, bracia i siostry, kiedy mówię o Esterze, to nie mówię o tych ludziach, ale mówię o Bogu, który działa w ich życiu. O Bogu, który jest wierny i ma moc przeprowadzić. Kiedy będziecie czytać Abrahama, jego życie, czy tych Bożych ludzi, to oni byli wspaniałymi Bożymi ludźmi, ale patrzcie, jaki Bóg był w ich życiu. Jak Bóg był wierny w ich życiu. To jest niesamowite. Poznawaj Boga, kim On jest, bo kiedy będziesz przechodził doświadczenia w swoim życiu, nie będzie ci trudno Mu zaufać. Nie możesz ufać Bogu, nie poznawając, kim On jest. Bo Boże Słowo mówi, że będą tylko ufać Bogu ci, którzy znają Go. Nie możesz komuś zaufać, kogo nie znasz. Bo łatwiej nam jest po prostu zaufać komuś, kogo znamy, tak? Mi jest łatwiej zaufać Emanuelowi, wam, bo was widzę, znam was, mam relacje z wami, ale obcej osobie jest trudno zaufać, ponieważ go nie znam. I tak samo to działa z Bogiem. Dlatego poznawaj Boga, kim On jest, bo kiedy będziesz poznawać Boga, kim On jest, to strach odejdzie, niewiara odejdzie, bo będziesz poznawać, kim On naprawdę jest. I spisałem sobie 8 takich znaczeń imion. Ja czytam taką książkę, już mówiłem Emanuelowi na temat znaczenia imienia Boga. I pierwsze oznacza znaczenie imienia Boga, Elohim, oznacza Bóg potężny. Drugie oznacza El Roi, Bóg, który mnie widzi. Trzecie, El Shaddai, Bóg wszechmogący, to znaczy Bóg, który może wszystko. Następne, czwarte, El Olam, Bóg wiekuisty i Bóg wieczny. Piąte, Jahwe Jiry. Wiecie, co to znaczy? Ja mam to w domu napisane na tym. Pan, który leczy. Chwała Panu. Dobrze, że siostra zna. Jahwe Rofe, przepraszam, Jahwe Jiry oznacza Pan, który zaopatruje. Jahwe Rofe, Pan, który leczy. Jahwe Nisi, Pan moim sztandarem, to znaczy Bóg, który walczy za nas. Ósme, Jahwe Shalom, Pan jest pokojem.
Pokoju.
Nie chcę już długo mówić, ale chciałbym się modlić, niech Bóg błogosławi to słowo. Po prostu bezgranicznie ufajmy Bogu, bez względu na to, w jakiej okoliczności jesteśmy. Mamy Słowo Boże, weźmy Bożą obietnicę do naszego życia. Weźmy Bożą obietnicę, kiedy będziesz w takiej dolinie swojego życia, weź Boże Słowo i wyznawaj to Słowo, ponieważ to Słowo ma moc. Bóg powiedział, ja posyłam Słowo i to Słowo nie wraca do niej puste, ale wraca wypełnione.
Amen.
Niech Pan was błogosławi tym Słowem. Amen.
Amen. Gramy coś jeszcze roku.